Kiedyś miałem nawyk zgrzytania zębami podczas snu, przez co miałem wiele kłótni z moim współlokatorem. Oczywiście było mi go szkoda, więc zastanawiałem się, co z tym zrobić. W końcu stwierdziłem, że specjalna szyna na zęby będzie idealnym rozwiązaniem. Powiedziałem swojemu współlokatorowi radosnym głosem: od dzisiaj nic nie będziesz słyszał. Włożyłem szynę do ust i poszedłem spać. Jednak jakiś czas później poczułem, że mój współlokator potrząsa mną, próbując mnie obudzić. Powoli otworzyłem oczy, światło było włączone, a on patrzył na mnie przestraszonym wzrokiem. Co, co się stało? Zapytałem. Coś bardzo dziwnego, odpowiedział mój przyjaciel. Powiedział, że nagle podczas snu znowu usłyszał głośne zgrzytanie zębów, ale tym razem było ono głośniejsze niż zwykle i brzmiało znacznie żywiej w jego uszach. W końcu poczuł, że to granica jego cierpliwości. Muszę zabić tego drania. Dosłownie tak się czułem w tym momencie, powiedział. Myśląc tylko o tym, próbował znaleźć nóż i włożyć mi go do ust, ale w kuchni było za ciemno, więc zapalił światło i wtedy dźwięk nagle ustał, a on oprzytomniał. Pomyślał, że przecież kiedy człowiek zgrzyta zębami lub chrapie, to nie ma znaczenia, czy ktoś włączy światło. Jednak gdy to zrobił, hałas ustał, a kiedy się do mnie zbliżył, zobaczył, że śpię spokojnie, z szyną w ustach. Gdybym znalazł nóż bez włączania światła, chyba bym cię zabił. Wiesz, że świadomie bym tego nie zrobił, ale wtedy nie do końca byłem sobą, powiedział.